Istnieje moment, o którym nikt nie mówi głośno. Moment, w którym kobieta przestaje kochać narcyza i staje się dla niego najbardziej przerażającą wersją siebie. Wersją, której on nie potrafi kontrolować, której nie potrafi zmanipulować, której nie potrafi złamać. Sigmund Freud odkrył coś, co zmienia wszystko, co wiesz o końcu takiego związku. I te osiem rzeczy, które zaraz ci pokażę, to nie są zwykłe zachowania. To są sygnały, że twoja psychika właśnie wykonała ruch, który narcyz nienawidzi najbardziej na świecie. To są oznaki, że wygrywasz wojnę, o której nawet nie wiedziałaś, że ją prowadzisz. Jeśli rozpoznasz w sobie choćby trzy z tych ośmiu rzeczy, to znaczy, że jesteś bliżej wolności niż myślisz i ten film może być ostatnim elementem układanki, którego potrzebujesz, żeby w końcu zamknąć ten rozdział na zawsze. Ale jest coś, co musisz zrozumieć, zanim pójdziemy dalej. Te informacje nie są dla wszystkich. Są dla kobiet, które już coś poczuły, które już wiedzą gdzieś głęboko w środku, że coś się zmieniło, że nie są już tą samą osobą, którą były rok temu, miesiąc temu, może nawet tydzień temu. Jeśli to jesteś ty, to ten film trafił do ciebie nieprzypadkowo. Zostań do końca, bo ostatnia rzecz, którą ci pokażę, jest tym, co naprawdę przeraża narcyza do szpiku kości i jest tym, co daje ci ostateczną władzę nad własnym życiem. Przez lata byłaś tą, która trzymała wszystko razem. Byłaś klejem, który łączył rozpadające się kawałki związku, który nigdy nie miał prawa istnieć. Byłaś tą, która płakała w łazience, żeby on nie widział. Tą, która tłumaczyła jego zachowanie przed rodziną i przyjaciółmi. Tą, która wierzyła, że jeśli tylko będzie kochać mocniej, głębiej, bardziej bezwarunkowo, to on w końcu się zmieni. Ale on się nie zmienił. Nigdy się nie zmienił. I gdzieś w twoim wnętrzu, w miejscu, do którego nawet ty bałaś się zaglądać, wiedziałaś to od początku. Twoja intuicja krzyczała, twoje ciało dawało sygnały, ale twój umysł, złapany w pułapkę traumatycznej więzi, nie chciał słuchać. Aż do teraz. Bo coś się zmieniło, coś w tobie pękło, ale nie w sposób, który cię niszczy. Pękło w sposób, który cię uwalnia i to właśnie to pęknięcie jest początkiem końca dla narcyza, a początkiem nowego życia dla ciebie. Freud powiedział kiedyś, że nieświadomość wie wszystko, zanim świadomość zechce to zaakceptować.
I właśnie to się z tobą dzieje. Twoje nieświadome ja podjęło decyzję. Twój układ nerwowy po latach życia w trybie przetrwania w końcu powiedział dość. Nie z hukiem, nie z krzykiem, nie z dramatyczną sceną, której narcyz by się spodziewał, ale z ciszą, z obojętnością, z spokojem, który jest bardziej przerażający niż jakikolwiek wybuch gniewu. Bo gniew to wciąż emocja, gniew to wciąż połączenie, gniew to wciąż dowód, że ci zależy. Ale obojętność, obojętność to pustka, obojętność to nicość. Obojętność to miejsce, w którym narcyz nie może istnieć, bo nie ma tam nic, czym mógłby się karmić. I właśnie w tę obojętność wchodzisz teraz. Właśnie tę transformację przechodzisz i jest ona piękniejsza i potężniejsza, niż możesz sobie wyobrazić. Zanim pokażę ci te osiem niesamowitych rzeczy, które kobieta zaczyna robić, gdy naprawdę kończy z narcystycznym manipulatorem, chcę, żebyś zrozumiała jedną fundamentalną prawdę. To, co teraz czujesz, ta dziwna mieszanka pustki i ulgi, zmęczenia i siły, smutku i nadziei, to nie jest znak, że coś jest z tobą nie tak. To jest znak, że coś jest z tobą bardzo, bardzo dobrze. To jest znak, że twoja psychika działa dokładnie tak, jak powinna, że twoje mechanizmy obronne, o których pisał Freud, aktywowały się, żeby cię chronić, że twoje ciało i twój umysł w końcu pracują razem, żeby wyrwać cię z pułapki, w której byłaś uwięziona przez zbyt długi czas. Pierwsza rzecz, którą kobieta zaczyna robić, gdy jest naprawdę skończona z narcyzem, to odpowiadanie milczeniem zamiast walki. I to nie jest zwykłe milczenie. To jest milczenie, które mówi więcej niż tysiąc słów. Przez lata twój związek prawdopodobnie działał według określonego schematu. On prowokował, ty reagowałaś. On ranił, ty płakałaś. On oskarżał, ty się broniłaś. On atakował, ty tłumaczyłaś. To był cykl, który go karmił. Twoje łzy były jego pożywieniem. Twoja desperacja była jego narkotykiem. Twoja potrzeba bycia zrozumianą dawała mu poczucie władzy, bo wiedział, że może nacisnąć guzik i patrzeć, jak się rozpadasz. Ale teraz guzik przestał działać. Teraz, gdy mówi coś okrutnego, coś, co kiedyś wywołałoby trzygodzinną dyskusję pełną łez i błagań, ty po prostu na niego patrzysz. Może mówisz okej, może mówisz jak chcesz, może nie mówisz nic. I to nic, ta cisza, ta pustka w miejscu, gdzie kiedyś była reakcja, jest dla niego najbardziej przerażającą rzeczą na świecie. Bo cisza oznacza, że przestałaś walczyć o związek.
A jeśli przestałaś walczyć, to znaczy, że w twoim sercu ten związek już umarł, że już przeżyłaś żałobę, że już poszłaś dalej, nawet jeśli twoje ciało wciąż jest w tym samym domu. Freud mówił o mechanizmie wyparcia jako sposobie radzenia sobie z bólem. Ale to, co ty robisz, to nie wyparcie. To jest świadoma, zdrowa, dojrzała decyzja, żeby nie marnować już energii na kogoś, kto nigdy jej nie docenił. A skoro już o tym mówimy, jestem ciekaw, z jakiego miasta lub kraju oglądasz ten film. Napisz mi w komentarzu, bo chcę wiedzieć, jak daleko sięga ta społeczność ludzi, którzy odzyskują swoją siłę. Widzę, że ogląda nas wiele osób z Polski i chcę wam przesłać wielki, ciepły uścisk. Wasze komentarze, wasze historie, wasze wsparcie dla innych w tej społeczności, to wszystko ma ogromne znaczenie. Dziękuję, że tu jesteście. Druga rzecz, która dzieje się, gdy kobieta naprawdę kończy z narcyzem, to totalna, absolutna, nieodwracalna obojętność wobec jego grafiku, jego planów, jego życia poza domem. Pamiętasz te noce, te koszmarne, niekończące się noce, kiedy leżałaś w łóżku, wpatrując się w telefon, czekając na wiadomość, która nie przychodziła? Pamiętasz ten supeł w żołądku, to uczucie, jakby ktoś zaciskał pięść wokół twojego serca, gdy zastanawiałaś się, gdzie on jest, z kim jest, czy znowu cię zdradza. Pamiętasz tę detektywistyczną pracę, sprawdzanie jego telefonu, jego mediów społecznościowych, jego kieszeni, tylko po to, żeby poczuć się trochę bezpieczniej, trochę pewniej, trochę mniej szalona. To wszystko zniknęło. Nie dlatego, że mu ufasz. Och nie, zdecydowanie nie dlatego. Zniknęło, bo już cię to nie obchodzi. Bo odpowiedź na pytanie, gdzie był, przestała mieć jakiekolwiek znaczenie. Mógłby nie wrócić na noc. Mógłby być z inną kobietą. Mógłby robić rzeczy, które kiedyś by cię zniszczyły. A twój wewnętrzny monolog brzmi: dobrze, niech będzie problemem kogoś innego. To nie jest zimno, to nie jest zemsta, to jest wolność. To jest moment, w którym emocjonalnie zwolniłaś go ze stanowiska partnera. Jego życie, jego decyzje, jego kłamstwa to już nie twoja sprawa. I ta obojętność go przeraża bardziej niż jakakolwiek awantura. Bo awantura oznacza, że wciąż ci zależy. Obojętność oznacza, że już go nie ma. Trzecia rzecz jest czymś, co Freud nazwałby wycofaniem kateksji, czyli wycofaniem emocjonalnej energii z obiektu, który przestał ją zasługiwać. Przez całe lata byłaś silnikiem tego związku. Ty planowałaś randki, ty pamiętałaś o ważnych datach, ty inicjowałaś rozmowy o problemach, ty szukałaś rozwiązań, ty czytałaś książki o komunikacji, ty proponowałaś terapię, ty robiłaś wszystko.
Dosłownie wszystko, żeby ten związek przetrwał. Byłaś jak osoba, która sama wiosłuje w łodzi dla dwojga, podczas gdy on siedzi wygodnie i krytykuje twój styl wiosłowania. Ale teraz przestałaś wiosłować, puściłaś wiosła i obserwujesz, co się dzieje. Przestałaś wysyłać wiadomości jako pierwsza. Jeśli on nie zadzwoni, telefon milczy. Jeśli on nie zaplanuje spotkania, ty zostajesz w domu albo wychodzisz sama. Jeśli on nie zainicjuje rozmowy, panuje cisza. I wiesz, co widzisz? Widzisz, że bez twojego wysiłku ten związek rozpada się natychmiast. Widzisz, że to, co nazywał partnerstwem, było tak naprawdę jednostronnym dźwiganiem ciężaru przez ciebie. Widzisz prawdę, która boli, ale która też uwalnia. To nigdy nie było prawdziwe partnerstwo. To była jazda na gapę, gdzie on korzystał, a ty płaciłaś. Ale jest coś jeszcze ważniejszego, coś, co zmienia całą perspektywę. Ta prawda, którą właśnie odkryłaś, to jest dopiero początek. Bo to, co zaraz ci powiem, może zmienić sposób, w jaki patrzysz na siebie i na wszystko, co przeżyłaś. Czwarta rzecz to coś, co dzieje się poza twoją świadomą kontrolą. Coś, o czym Freud pisał obszernie w swoich pracach o ciele i psychice. Twoje ciało zaczyna odrzucać narcyza, zanim twój umysł w pełni to zaakceptuje. To jest reakcja somatyczna, trzewna, pierwotna. Kiedy on próbuje cię dotknąć, czujesz, jak twoja skóra się jeży. Kiedy on próbuje cię przytulić, czujesz, jak twoje mięśnie się napinają. Kiedy on próbuje być intymny, czujesz obrzydzenie, którego nie potrafisz ukryć. To nie jest twoja wina, to nie jest problem z tobą. To jest twoje ciało, które mówi dość, zanim twój umysł znajdzie słowa. Freud mówił, że ciało pamięta to, co umysł próbuje zapomnieć. Twoje ciało pamięta każdą zniewagę, każde kłamstwo, każdą manipulację, każdą łzę, którą wypłakałaś przez niego. I teraz twoje ciało odmawia współpracy z kimś, kto je zranił. Przestajesz siadać obok niego na kanapie. Idziesz spać o innej godzinie, żeby uniknąć tej niezręczności. Budujesz fizyczny mur, który odzwierciedla emocjonalny mur, który on sam wzniósł swoim zachowaniem przez lata. Twoje ciało jest mądrzejsze, niż mu dajesz zasługę. Słuchaj go. Ono cię chroni. Piąta rzecz to fundamentalna zmiana w sposobie, w jaki myślisz o przyszłości. Pamiętasz początek, te piękne obietnice, te malowane obrazy wspólnej starości, wspólnego domu, wspólnych podróży, wspólnego życia. Narcyz jest mistrzem czegoś, co psychologowie nazywają future faking, czyli fałszywym obiecywaniem przyszłości.
Rzucał ci te wizje jak przynęty, a ty łapałaś każdą z nich, bo tak bardzo chciałaś wierzyć, że to możliwe. Planowałaś swoje życie wokół tych obietnic. Rezygnowałaś z własnych marzeń, żeby dopasować się do jego wizji. Budowałaś zamki na piasku, nie wiedząc, że on nawet nie planował z tobą tam mieszkać. Ale teraz coś się zmieniło. Twój język się zmienił. Przestałaś mówić my. Zaczęłaś myśleć i mówić ja. Kiedy planujesz przyszłe wakacje, nie uwzględniasz go w tych planach. Kiedy myślisz o swojej karierze, myślisz o niej jako o swojej, nie waszej. Kiedy marzysz o przyszłości, on w tych marzeniach nie istnieje. To nie jest egoizm, to jest zdrowy rozsądek. To jest rozpoznanie, że nie można budować przyszłości z kimś, kto żyje kłamstwem. To jest akceptacja, że lepiej być samą niż źle towarzyszoną. I to jest odwaga, żeby zacząć pisać nową historię. Historię, w której jesteś główną bohaterką, a nie drugoplanową postacią w czyjejś narcystycznej bajce. Szósta rzecz to coś, co może cię zaskoczyć, bo dotyczy zmiany, której możesz nawet nie być świadoma. Zaczynasz reagować na niego ciągłą, niską, nieustanną irytacją. Wszystko, co robi, działa ci na nerwy. Sposób, w jaki żuje, sposób, w jaki oddycha, sposób, w jaki opowiada te same historie, żeby zaimponować innym. Sposób, w jaki chodzi, mówi, śmieje się. Wszystko cię drażni. I możesz się zastanawiać, co jest ze mną nie tak, dlaczego jestem taka drażliwa, dlaczego wszystko mnie w nim wkurza. Ale posłuchaj mnie uważnie, bo to jest ważne. Ta irytacja to nie jest twoja wada. Ta irytacja to jest twoja intuicja, która w końcu mówi głośno to, co szeptała przez lata. Różowe okulary nie tylko spadły, one zostały roztrzaskane. I teraz widzisz go takim, jakim naprawdę jest. Widzisz manipulację za każdym gestem. Widzisz kłamstwo za każdym słowem. Widzisz pustkę za każdym uśmiechem. Maska opadła. I to, co widzisz pod nią, nie jest ładne. Freud mówił o tym, jak idealizacja ustępuje miejsca dewaluacji, ale w tym przypadku to nie jest dewaluacja. To jest widzenie prawdy. To jest koniec iluzji. To jest moment, w którym twoje serce w końcu dogoniło to, co twoja intuicja wiedziała od początku. I ta irytacja, tak nieprzyjemna jak może być, jest dowodem, że się budzisz, że wychodzisz z transu, w który cię wprowadził, że jesteś coraz bliżej wolności.
Ale to, co zaraz ci powiem, jest jeszcze ważniejsze. Bo następna rzecz, którą robisz, jest kluczowa dla twojego przetrwania i jeśli jej nie rozpoznasz, możesz nieświadomie ją sabotować. Mam na imię Felipe i chcę ci w tym momencie podziękować, że wciąż tu jesteś. Wiem, że te treści mogą być trudne. Wiem, że może budzą wspomnienia, które wolałabyś zostawić w przeszłości, ale chcę, żebyś wiedziała, że za tym kanałem stoi prawdziwa osoba, ktoś, kto naprawdę się o ciebie troszczy. Używam niektórych narzędzi technologicznych, żeby dostarczyć ci te treści, ale serce, które za nimi stoi, jest prawdziwe i ludzkie. Każdy film, który tworzę, tworzę z myślą o kimś takim jak ty. O kimś, kto potrzebuje usłyszeć, że nie jest sam, że to, co czuje, ma sens, że jest nadzieja. Więc dziękuję ci za zaufanie, dziękuję ci za twój czas. I pamiętaj, że nie jesteś dla mnie tylko kolejnym numerem w statystykach. Jesteś osobą, która ma znaczenie. Teraz kontynuujmy. Siódma rzecz to zachowanie, które jest bezpośrednim wyrazem twojej psychiki, próbującej się uratować. Zaczynasz szukać wymówek, żeby być gdziekolwiek, tylko nie w domu. Twój dom, który powinien być twoim schronieniem, twoją przystanią, twoim bezpiecznym miejscem, stał się strefą wojenną, albo więzieniem, albo sceną, na której każdego dnia odgrywa się dramat, którego masz dość. Więc zaczynasz uciekać, bierzesz dodatkowe godziny w pracy, zapisujesz się na siłownię, zaczynasz nowe hobby, dzwonisz do przyjaciółek, których nie widziałaś od lat. Spotykasz się z rodziną częściej niż kiedykolwiek. Robisz wszystko, absolutnie wszystko, żeby tylko nie być w tym samym pomieszczeniu co on. I to nie jest tchórzostwo. To jest strategia przetrwania. To jest twoja psychika, która desperacko próbuje znaleźć przestrzeń, w której może oddychać. Freud mówił o mechanizmach obronnych ego. To, co robisz, to jeden z najzdrowszych mechanizmów, jakie istnieją. To jest ucieczka od źródła bólu w kierunku źródeł siły. Bo zauważ coś ważnego. Kiedy jesteś poza domem, kiedy nie ma go w pobliżu, czujesz się lżejsza. Oddychasz głębiej. Śmiejesz się łatwiej. Jesteś bardziej sobą. I to nie jest przypadek. To jest dowód na to, jak bardzo jego obecność cię przytłacza. To jest dowód na to, jak toksyczna jest atmosfera, którą on tworzy. I to jest dowód na to, że poza tym związkiem istnieje życie, które na ciebie czeka.
Ósma rzecz jest tym, co naprawdę przeraża narcyza najbardziej. Jest tym, co sygnalizuje koniec jego władzy nad tobą. Jest tym, co sprawia, że traci grunt pod nogami. Przestajesz próbować naprawiać związek. Przez lata byłaś tą, która szukała rozwiązań, która proponowała terapię par, która czytała książki o komunikacji, która próbowała różnych podejść, która wierzyła, że jeśli tylko znajdziesz właściwy klucz, właściwe słowa, właściwą metodę, to wszystko się ułoży. Ale teraz przestałaś szukać, przestałaś próbować, przestałaś wierzyć, że on się zmieni. Osiągnęłaś etap, który psychologowie nazywają radykalną akceptacją. Zaakceptowałaś, że on jest taki, jaki jest. Zaakceptowałaś, że ty go nie zmienisz. Zaakceptowałaś, że ten związek jest tym, czym jest i niczym więcej już nie będzie. Kiedy teraz pojawia się konflikt, nie szukasz kompromisu, nie próbujesz mediować, nie analizujesz, co mogłaś zrobić inaczej. Po prostu wzruszasz ramionami, po prostu pozwalasz temu być. Po prostu akceptujesz, że to jest tonący statek i przestajesz wylewać wodę. Ta akceptacja nie jest porażką. Ta akceptacja jest zwycięstwem. To jest moment, w którym przestajesz walczyć z rzeczywistością i zaczynasz działać zgodnie z nią. Przestajesz marnować energię na coś, co nie może działać i zaczynasz zbierać energię na coś, co może, na twoje nowe życie. Jest jeszcze coś, o czym muszę ci powiedzieć, bo to jest kluczowe. Przestajesz prosić go o zmianę, przestajesz narzekać na jego zachowanie, przestajesz mówić mu, co robi źle, przestajesz czekać na przeprosiny, które nigdy nie nadejdą. I narcyz może przez chwilę pomyśleć, że wygrał. Może pomyśleć, świetnie, w końcu się zamknęła i akceptuje mnie takim, jaki jestem. Ale on się myli. Tak bardzo się myli. Twoje milczenie na temat jego zachowania nie jest akceptacją. Twoje milczenie jest rezygnacją. Rezygnacją z nadziei, że on kiedykolwiek będzie kimś, kim nie jest. Freud mówił, że powtarzanie tego samego zachowania i oczekiwanie innych rezultatów jest oznaką szaleństwa. Ty właśnie przestałaś być szalona. Przestałaś powtarzać, przestałaś oczekiwać, przestałaś żyć iluzją i teraz patrzysz na niego jasnym wzrokiem, patrzysz na rzeczywistość i robisz notatki, notatki, które pomogą ci zaplanować wyjście. Zaczynasz traktować związek jak układ między współlokatorami, nie jak romantyczne partnerstwo, nie jak małżeństwo, nie jak związek dwojga ludzi, którzy się kochają, ale jak czysto funkcjonalny układ między dwoma osobami, które dzielą przestrzeń. Rozmawiasz o rachunkach.
Rozmawiasz o obowiązkach domowych, rozmawiasz o logistyce, ale nie rozmawiasz o uczuciach, nie rozmawiasz o marzeniach, nie rozmawiasz o przyszłości. Stajesz się uprzejma, ale chłodna, obecna, ale nieobecna. Fizycznie tam, ale emocjonalnie gdzie indziej. To jest to, co niektórzy nazywają techniką szarej skały. Ale ty nie stosujesz jej jako techniki. Ty stosujesz ją jako sposób życia, jako sposób przetrwania, jako sposób ochrony siebie przed dalszym bólem. I to działa. Ta emocjonalna odległość chroni cię przed jego gaslightingiem, bo nie dajesz mu żadnych emocjonalnych danych do użycia przeciwko tobie. Nie karmisz go swoimi emocjami. Nie dajesz mu amunicji. Jesteś jak forteca z zamkniętymi bramami. I on po raz pierwszy w życiu nie wie, jak się do ciebie dostać. Jeśli rozpoznajesz siebie w tym, co opisuję, jeśli czujesz, że te słowa mówią o tobie, chcę, żebyś wzięła głęboki oddech. Wiem, jak samotny jest ten etap. Wiem, jak dziwne jest opłakiwać związek, kiedy wciąż śpisz obok tej osoby. Wiem, jak pomieszane są twoje emocje. Ta dziwna mieszanka ulgi i żalu, siły i strachu, nadziei i niepewności. Ale chcę, żebyś wiedziała coś bardzo ważnego. To odrętwienie, które czujesz, ta obojętność, ta pustka to nie jest słabość. To jest twoja zbroja, to jest twoja tarcza, to jest twoja psychika, która chroni cię przed dalszym bólem. To jest etap kokonu, ten cichy, pozornie nieruchomy etap, w którym gąsienica przemienia się w motyla. Jeszcze nie latasz, jeszcze nie rozłożyłaś skrzydeł, ale transformacja już się dzieje, w środku, w ciszy, w tej obojętności, która wydaje się pustką, ale która jest w rzeczywistości przestrzenią na coś nowego. Sigmund Freud powiedział, że nie możemy zmienić tego, czego nie jesteśmy świadomi, ale ty teraz jesteś świadoma. Widzisz wzorce, widzisz manipulacje, widzisz cykle przemocy emocjonalnej, widzisz prawdę, której przez lata nie chciałaś widzieć. I to widzenie, ta świadomość, to jest pierwszy krok do wolności. To jest fundament, na którym możesz zbudować nowe życie. To jest światło, które prowadzi cię do wyjścia z tunelu, w którym byłaś przez zbyt długi czas. Narcyz nie chce, żebyś to widziała. Narcyz nie chce, żebyś się budziła. Narcyz nie chce, żebyś była wolna, bo twoja wolność to jego porażka, twoja siła to jego słabość, twoja obojętność to jego koszmar.
Ale ty już nie żyjesz dla niego, ty żyjesz dla siebie. I to jest najpiękniejsza zemsta, jaką możesz mieć. Nie dramatyczna scena, nie publiczne oskarżenia, nie walka o to, kto miał rację, ale cicha, spokojna, niezachwiana decyzja, żeby być szczęśliwą bez niego. Chcę, żebyś zrozumiała coś fundamentalnego o sobie. Twoja wartość nigdy, przenigdy nie zależała od tego, jak on cię traktował. Twoja wartość nie zniknęła, kiedy on cię poniżał. Twoja wartość nie zmniejszyła się, kiedy on cię ignorował. Twoja wartość nie przestała istnieć, kiedy on mówił ci, że jesteś nic nie warta. Twoja wartość była tam przez cały czas, nienaruszona, niezmienna, czekająca, aż ją przypomnisz sobie. I teraz, w tym momencie, w tej ciszy, w tej obojętności, która wydaje się taka dziwna, zaczynasz ją sobie przypominać. Zaczynasz widzieć siebie taką, jaką byłaś, zanim on cię znalazł. Zaczynasz czuć swoją siłę, która była tam przez cały czas, tylko ukryta pod warstwami jego manipulacji. Zaczynasz być sobą, prawdziwą sobą. Sobą, którą on nigdy nie chciał, żebyś była, bo prawdziwa ty jest za silna, żeby nim manipulować. Jeśli jesteś kobietą, którą opisałem w tym filmie, proszę cię, daj mi znać w komentarzach. Twoja historia może być światłem dla kogoś innego. Twoje słowa mogą pomóc komuś, kto wciąż jest w ciemności. I może, czytając komentarze innych, poczujesz, że naprawdę nie jesteś sama, że są tysiące kobiet na całym świecie, które przechodzą przez to samo, co ty, które czują to samo, które walczą o to samo i które tak jak ty w końcu zaczynają wygrywać. Pamiętaj, że uzdrawianie nie jest linią prostą. Są dni dobre i dni złe. Są momenty siły i momenty wątpliwości. Są chwile jasności i chwile zamętu. To jest normalne, to jest ludzkie, to jest część procesu. Nie oceniaj siebie za trudne dni. Nie obwiniaj siebie za chwile słabości. Każdy krok do przodu, nawet jeśli potem robisz dwa kroki w tył, to wciąż postęp. Bo kierunek jest właściwy. Kierunek jest ku wolności. Kierunek jest ku życiu, które zasługujesz. Życiu bez manipulacji, bez kłamstw, bez ciągłego uczucia, że nie jesteś wystarczająca. Życiu, w którym jesteś kochana tak, jak zasługujesz być kochana. Życiu, w którym jesteś szanowana. Życiu, w którym jesteś sobą. Dziękuję Ci za oglądanie tego filmu. Dziękuję Ci za zaufanie, którym mnie obdarzyłaś. Dziękuję Ci za to, że jesteś częścią tej społeczności.
Jeśli ten film ci pomógł, podziel się nim z kimś, kto może go potrzebować. Kliknij subskrybuj i dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych treści, które mogą zmienić twoje życie. Zostaw komentarz. Powiedz mi, co czujesz, co myślisz, przez co przechodzisz, bo twój głos ma znaczenie, twoja historia ma znaczenie, ty masz znaczenie. I pamiętaj, gdziekolwiek jesteś teraz, cokolwiek czujesz, jakkolwiek trudna jest twoja sytuacja, zasługujesz na miłość, która nie boli. Zasługujesz na związek, który cię buduje, a nie burzy. Zasługujesz na życie w spokoju. I to życie jest możliwe. Zaczyna się teraz. Zaczyna się od ciebie. Zaczyna się od tej ciszy, która nie jest pustką, ale przestrzenią na coś nowego, coś lepszego, coś pięknego. Bądź dla siebie dobra, bądź cierpliwa, bądź odważna i niech rozpocznie się twoje uzdrawianie. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymaj się mocno i pamiętaj, że zawsze jestem po twojej stronie.